Brak nadzoru i samowola dyrektorów. Mały król na państwowym folwarku. W strukturze PGR-ów dyrektorzy pełnili funkcję niemal niekontrolowanych władców. To nie była tylko funkcja menadżerska. W praktyce oznaczała niemal absolutną władzę nad majątkiem, ludźmi i decyzjami finansowymi. Często mówiono o nich mały król we wsi. W systemie PRL-owskim liczyła się lojalność wobec partii, a nie kompetencje. Jeśli ktoś był zaufany, dostawał posadę kierownika PGR-u, nawet jeśli nie miał zielonego pojęcia o gospodarce rolnej. Brak mechanizmów kontrolnych oraz cichy układ z lokalnymi działaczami politycznymi sprawiał, że dyrektorzy mogli robić niemal wszystko. Zatrudniać rodzinę, zawierać szemrane umowy, pożyczać sprzęt czy wydawać państwowe pieniądze według własnego uznania. Przykładami jest, że w jednym z PGR-ów wykryto, że dyrektor przez lata wypożyczał maszyny rolnicze swoim znajomym rolnikom za darmo lub za przysługi. W innym przypadku kierownik wydawał pieniądze na prywatne polowania, alkohol i huczne imprezy z udziałem działaczy partyjnych i milicjantów. Co istotne, nadużycia rzadko wychodziły na światło dzienne, a jeśli już, to kończyły się symbolicznym przeniesieniem dyrektora do innego PGR-u. Powód? Układ towarzysko-polityczny. Dyrektorzy byli często swoimi ludźmi, dla lokalnych sekretarzy partii, więc ich ochraniano, nawet jeśli prowadzili gospodarstwa na skraj bankructwa. Kolejnym tematem będzie kreatywna księgowość i fałszowanie dokumentów. Oczywiście chcę zaznaczyć, że ten film to jest pokazanie problemu i oczywiście nie działo się to we wszystkich państwowych gospodarstwach rolnych. Film jest treści edukacyjnej. PGR-y były mistrzami papierowej gospodarce. Gospodarstwa rolne miały obowiązek składania regularnych raportów wydajności, produkcji, zatrudnienia, stanu majątku, zużycia paliwa i wiele innych. Problem w tym, że rzeczywistość bardzo często kompletnie odbiegała od tego, co trafiało do dokumentów. Dyrektorzy i główni księgowi fałszowali dane, by uniknąć kary za złe wyniki lub wręcz przeciwnie. Zawyżali produkcję, by uzasadnić zwiększone zapotrzebowanie na środki, które potem znikały. Na przykład fikcyjna produkcja. Raportowano, że zebrano 500 ton pszenicy, podczas gdy realnie było 300. Różnica znikała. Lewe faktury, wystawiano dokumenty na nieistniejące firmy albo zawyżano ceny, by przeprać pieniądze. Podwójna księgowość. Oficjalnie raporty trafiały do ministerstwa, a nieoficjalne były ukrywane w szafie dyrektora. Także było znikające w cudzysłowie paliwo i nawozy. Według dokumentów zużyto 30 tysięcy litrów oleju napędowego na pracę maszyn. Faktycznie zużyto połowę, reszta trafiała do prywatnych zbiorników. Wszystko to było możliwe dzięki temu, że kontrole były rzadkie i co gorsza, najczęściej zapowiedziane. Przede wszystkim inspektorów robiono teatr, sprzątano gospodarstwo, pożyczano maszyny z sąsiednich PGR-ów, a nawet podstawiano pracowników. Jednym z najbardziej absurdalnych przypadków była sytuacja, w której PGR deklarował regularne dostawy mleka, mimo że w gospodarstwie nie było ani jednej krowy. Zniknęły rok wcześniej, a papierowo produkowały jeszcze przez 2 lata.
Kolejnym tematem będą znikające maszyny i sprzęt rolniczy. Jednym z najbardziej charakterystycznych przejawów patologii w państwowych gospodarstwach rolnych była masowa kradzież sprzętu rolniczego. Traktory, kombajny, przyczepy, siewniki, agregaty uprawowe, a nawet całe ciągniki znikały z majątku PGR-ów w niejasnych okolicznościach. Często nie chodziło o pojedyncze przypadki, lecz o systematyczne i zorganizowane działania, w które byli zamieszani zarówno szeregowi pracownicy, jak i osoby z kierownictwa gospodarstw. Schemat był prosty i powszechnie stosowany. Maszyny pożyczano lokalnym rolnikom lub zaprzyjaźnionym zakładom bez żadnych umów czy dokumentów. W teorii miały wrócić po kilku dniach pracy w polu. W praktyce nigdy nie zwracano, a po jakimś czasie sprzęt był traktowany jako zgubiony, zepsuty lub rzekomo sprzedany na złom. Często dochodziło też do fikcyjnych transakcji. Maszyny warte miliony złotych były sprzedawane za ułamek wartości, najczęściej znajomym, krewnym albo podstawionym osobom, z którymi dyrektor lub kierownik miał układ. Na fakturach widniały śmieszne niskie kwoty, a transakcje często odbywały się bez zgody władz centralnych. Nie brakowało również przypadków zwyczajnej kradzieży. Sprzęt wywożono nocą, części zamienne znikały z magazynów, a paliwo do maszyn było systematycznie spuszczane i sprzedawane na lewo kierowcom i lokalnym przedsiębiorcom. Zdarzało się, że całe PGR-y posiadały tylko część sprzętu, który istniał w dokumentach. Reszta dawno już zmieniła właścicieli lub została rozebrana na części i sprzedana pod stołem. Najbardziej absurdalne były sytuacje, gdy sprzęt trafił na wieczne wypożyczenie do ludzi związanych z partią, milicją lub kierownictwem z innego PGR-u. Zdarzało się nawet, że maszyna użytkowana przez prywatnego rolnika miała tabliczki z nazwą PGR-u, z którego zniknęła, ale nikomu to nie przeszkadzało, bo wszyscy w okolicy wiedzieli, że sprzęt został załatwiony. Brak realnej kontroli, słabość inspekcji, układy towarzysko-polityczne i powszechne przyzwolenie na kombinowanie sprawiły, że wyprowadzanie sprzętu z PGR-ów było zjawiskiem masowym. W latach 80. i 90. ogromna część państwowego majątku po prostu rozpłynęła się w powietrzu i do dziś nie wiadomo, gdzie dokładnie trafiły tysiące maszyn, które kiedyś należały do Skarbu Państwa. Kolejnym tematem będą lewe przetargi i ustawione kontrakty. W gospodarce centralnie planowanej, jaka była Polska Ludowa, nawet jeśli istniała jakaś forma przetargów czy zamówień publicznych, to w praktyce były one jedynie formalnością. W PGR-ach przetargi najczęściej ustawiano z góry, jeszcze zanim pojawiły się oficjalne oferty. Wiadomo było, kto ma wygrać. Układ był prosty. Dyrektorzy i kierownicy gospodarstw zawierali kontrakty z zaprzyjaźnionymi firmami lub osobami często uzależnionymi od firm finansowo albo powiązanymi towarzysko czy rodzinnie. Przykładem może być zamawianie usług remontowych, dostaw nawozów, maszyn czy paliwa. Jeśli trzeba było wyremontować dach w magazynie, wybierano firmę szwagra kierownika, która wystawiła fakturę na 300 tysięcy złotych, mimo że realny koszt wynosił 80 tysięcy. Różnica rozpływała się Gdzieś po drodze. Część trafiała jako łapówka do kieszeni zleceniodawcy, część do właścicieli firmy, który z góry doliczał koszt milczenia i lojalności. Zdarzało się też, że przetargi na dostawy paszy czy nawozów wygrywały firmy, które dostarczały produkty niskiej jakości lub przeterminowane. PGR płacił pełną stawkę, bo tak było na umowie, a odpowiedzialni za podpisywanie kontraktu nie ponosili żadnej konsekwencji. Nikt nie pytał, dlaczego traktor kupiony rok wcześniej zepsuł się po 2 miesiącach, albo dlaczego drewno na budowę obory nigdy nie dotarło na plac budowy. Często też dochodziło do sytuacji, w których podpisywano umowy na zakup maszyn, które już wcześniej były zakupione tylko z innego źródła. Efektem było dublowanie dokumentów i faktur, a rzeczywiste maszyny pojawiały się tylko na papierze. Jedną z metod na wprowadzenie pieniędzy były tak zwane fikcyjne usługi doradcze. PGR zawierał umowę z konsultantem rolnym lub ekspertem od produkcji zwierzęcej, który wystawił fakturę na kilka milionów złotych za opracowanie strategii rozwoju gospodarstwa. W praktyce dokument tak nigdy nie powstał lub był zwykłą broszurą przepisującą ogólniki z podręczników. Nikt nie rozliczał jakości ani sensu tych wydatków. Warto dodać, że cała ta sieć ustawionych kontraktów była możliwa tylko dlatego, że praktycznie nie istniał realny nadzór. Państwo, a raczej jego przedstawiciele na szczeblu lokalnym często brali udział w procederze. Milicjanci, działacze PZPR i kontrolerzy przymykali oko, ponieważ sami korzystali z przywilejów układu, zniżek, prowizji, prezentów, a czasem po prostu gotówki. W rezultacie ogromne kwoty pochodzące z budżetu państwa, często de facto z pieniędzy wszystkich obywateli, trafiały nie na rozwój rolnictwa, lecz do prywatnych kieszeni. PGR-y z roku na rok pogrążały się w zadłużeniu, a mimo to dokumenty przedstawiały wzrost efektywności i pozytywne wyniki. Cały system był fasadą, której kontrakty pełniły funkcję narzędzia do legalizacji kradzieży, dobrze zorganizowanej, systemowej i niemal zupełnie bezkarnej. Także alkohol jako waluta. W wielu PGR-ach alkohol stał się nieformalną walutą i ośrodkiem płatniczym, równie istotnym jak pieniądz. System wynagrodzeń i motywowania pracowników często opierał się bardziej na butelce wódki niż na premii finansowej czy uznaniu zawodowym. Za robotę flaszka. Mawiano pół żartem, pół serio, ale w rzeczywistości był to obraz smutnej i bardzo powszechnej praktyki. W trudnych warunkach PRL-u, gdzie pensje były niskie, a dostęp do towarów ograniczony, alkohol był towarem pożądanym. W PGR-ach rozdawano go nie tylko z okazji świąt czy żniw, ale wręcz regularnie, jako element nieformalnego systemu motywacyjnego. Pracownicy fizyczni otrzymywali butelki jako dodatek do pensji, a często, zwłaszcza przy pracy sezonowej, jedną realną zapłatą była właśnie wódka. Traktowano ją jako zaliczkę, nagrodę albo po prostu sposób na uniknięcie wpływów w gotówce, której gospodarstwo nie miało. Praktyka ta miała katastrofalne skutki. W wielu PGR-ach panowało niemal powszechne przyzwolenie na picie alkoholu w czasie pracy. Niejednokrotnie operatorzy ciężkich maszyn, traktorzysta, kombajnista czy kierowca ciężarówki byli pod wpływem alkoholu. Dochodziło do wypadków, uszkodzeń sprzętu i strat w uprawach, ale nikt nie reagował, bo picie było normalne, a jego źródłem była sama struktura gospodarki. Kierownictwo zamiast karać, rozdawało kolejne flaszki, by załatwić sprawę.
Na niższych szczeblach działało to jako system lojalnościowy. Wódka za przychylność, za milczenie, za przymykanie oka. Alkohol bywał też środkiem płatniczym w kontraktach z dostawcami, podwykonawcami, a nawet lokalnymi funkcjonariuszami milicji. Oficjalnie wszystko odbywało się zgodnie z planem. W rzeczywistości produkcja kulała, sprzęt się psuł, a ludzie staczali się w alkoholizm. To zjawisko, choć absurdalne, z dzisiejszego punktu widzenia było na tyle powszechne, że mówi się dziś o kulturze alkoholowej PGR-ów. Jej skutki społeczne i psychologiczne, szczególnie wśród kolejnych pokoleń, na terenach po-PGR-owskich, no niestety są widoczne do dziś, ale nie wszystkie i nie wszędzie. Kolejnym tematem także będzie kradzież płodów rolnych. Kradzieże płodów rolnych w PGR-ach były równie powszechne jak kradzież sprzętu. Zboże, ziemniaki, buraki cukrowe, warzywa, owoce, a także mięso i żywiec. Wszystko to, co było produkowane w gospodarstwach, znikało często jeszcze zanim trafiało do spichlerzy, chłodni czy magazynów. Kradli niemal wszyscy, od zwykłych pracowników, przez brygadzistów i kierowców, po kierownictwo i magazynierów. Najczęstszym procederem było wynoszenie worków ze zbożem przy okazji pracy w polu. Pracownicy przywozili dodatkowe worki lub skrzynki, ukrywali plony na przyczepach, a potem w nocy odbierali je z umówionego miejsca. Zdarzało się, że całe transporty ziemniaków, które miały trafić do magazynu, trafiały prosto na prywatne podwórka. Kierowcy ciężarówek dogadywali się z odbiorcami na lewo, a w papierach wpisywano straty lub pomyłki w ewidencji. Często kradzież usprawiedliwiano swoistym społecznym przyzwoleniem. Ludziom wydawało się, że skoro to państwowe, to i tak niczyje. W mniejszych społecznościach mówiono, nam się to należy, przecież to my na tym robimy. Wiele osób traktowało kradzież jako formę rekompensaty za niskie pensje, złe warunki pracy i brak perspektyw. W rzeczywistości jednak proceder przybierał rozmiary przemysłowe. Dochodziło do sytuacji, gdzie oficjalne zebrane plony były o 30-40% niższe niż zakładano, mimo że pogoda i uprawy były dobre. Największe straty ponoszono przy zbiorach i transporcie. Kombajnista zostawiał nadatek na skraju pola, który potem nocą był zbierany. Magazynier wpisywał fikcyjne straty spowodowane zgnilizną lub szkodnikami, podczas gdy żywność znikała z chłodni i trafiała na czarny rynek lub do prywatnych gospodarstw. Złodziejstwo to nie było przypadkowe ani spontaniczne, miało charakter zorganizowany, a układy między pracownikami pozwalały na sprawne odbieranie gospodarstwa. Brak kar, nadzoru i jakiejkolwiek odpowiedzialności sprzyjał rosnącej skali tego zjawiska. Państwo traciło miliony złotych rocznie, ale oficjalne raporty nadal wskazywały, że wszystko działa zgodnie z planem. Kolejnym tematem będzie fałszowanie sprowadzeń i produkcji. W PGR-ach rzeczywistość bardzo często była jedynie atrapą. Gospodarstwa, mimo że pogrążone w długach, niskiej wydajności i chaosie organizacyjnym, przedstawiały w oficjalnych sprawozdaniach obraz niemal heroicznej sukcesów. Liczby były imponujące, wzrost wydajności o kilkanaście procent, zrealizowane plany zbiorów, wyższa produkcja mleka czy trzody chlewnej. Problem w tym, że te liczby istniały tylko na papierze. Mechanizm fałszowania danych był prosty i powszechnie znany. Kierownictwo PGR-u pod presją partii i władz wojewódzkich musiało co roku realizować Plan, nieważne, że była susza, że maszyny nie działały, że plony były kiepskie. Plan musiał zostać wykonany, a skoro nie dało się tego zrobić realnie, robiono to fikcyjnie. Często zawyżano ilość wyprodukowanego mleka lub mięsa, na przykład wpisując, że jedna krowa dała 20 litrów dziennie, podczas gdy w rzeczywistości dawała 12. Liczba tuczników, których rzekomo przekazano do ubojni, była wyższa niż faktycznie wyhodowano. Niektóre gospodarstwa wpisywały zbiory z pól, które no po prostu nie istniały, albo należały do innego PGR-u. Fikcyjne pola, fikcyjne stada, fikcyjne tony zboża. Ważne było to, co trafiało do raportu, a nie tylko, co faktycznie trafiało do magazynu. Na podstawie tych fałszywych danych przyznawano premie, odznaczenia, pochwały partyjne. Kierownicy i dyrektorzy, którzy osiągali sukcesy, awansowali lub przechodzili do jeszcze większych PGR-ów. Jednocześnie realna sytuacja gospodarstw się pogarszała. Brakowało paszy, maszyn, pieniędzy na naprawy, a ziemia leżała odłogiem. Ale w raportach wszystko było idealnie, co roku poprawa, co roku wzrost, co roku duma klasy robotniczo-chłopskiej. Władze centralne doskonale wiedziały, że dane są fałszowane, ale w systemie propagandy liczyła się narracja, nie rzeczywistość. Fałszerstwa były nie tylko tolerowane, czasem wręcz oczekiwane. Nikt nie chciał być tym, który nie zrealizował planu, bo to oznaczało polityczne samobójstwo. Następnym tematem są tajne premie i koperty. Choć PGR-y były często przedstawiane jako niedochodowe i wymagające wsparcia z budżetu państwa, ich kierownicy potrafili żyć na poziomie nieosiągalnym dla przeciętnego obywatela PRL-u. W czasach, gdy większość ludzi czekała miesiącami na możliwość zakupu telewizora czy lodówki, dyrektorzy PGR-ów jeździli służbowymi polonezami, budowali domy z materiałów państwowych i przyjmowali koperty od kontrahentów. Tak zwane tajne premie były ukrytym, choć powszechnie stosowanym sposobem nagradzania lojalnych dyrektorów. Oficjalnie ich pensja nie odbiegała znacząco od średniej krajowej, ale w praktyce otrzymywali dodatki w formie gotówki, bonów towarowych, sprzętu AGD, materiałów budowlanych czy przydziałów na deficytowe towary, meble, alkohol, samochody. Tych nagród nie ujawniono w księgach. Wypłacano je z tak zwanego funduszu dyspozycyjnego, często tworzonego z fikcyjnych faktur, zawyżonych kosztów usług lub oszczędności na rzekomo nieodebranych dostawach. Jeszcze bardziej intratne były łapówki i dowody wdzięczności od prywatnych firm lub osób, które chciały wygrać kontrakt lub dostać coś spod lady. Koperty z gotówką były normą. Wręczano je przy podpisywaniu umów, rozliczeniach, a nawet przy świętach. Obdarowani dyrektorzy nie musieli specjalnie kryć, system milczał, dopóki nie wybuchł jakiś wielki skandal lub wewnętrzna walka polityczna. Zdarzały się też przypadki, że dyrektorzy zlecali fikcyjne remonty budynków PGR-u, podczas gdy materiały trafiały do ich prywatnych domów lub działek rekreacyjnych. Cement, drewno, blacha, a nawet meble biurowe, wszystko to potrafiło zniknąć z inwentarza, z gospodarstwa i w magiczny sposób pojawić się w prywatnej willi lub w mieszkaniu w mieście wojewódzkim. Styl życia niektórych dyrektorów przypominał wręcz klasę nowobogacką PRL-u, elitarne kluby, niedostępne restauracje, znajomość z lokalnymi apartyczkami, wszystko to w cieniu formalnej biedy PGR-u, który w oficjalnych raportach walczył o przetrwanie, gdzie dla zwykłych pracowników różnica była rażąca. Oni klepali biedę, podczas gdy góra żyła ponad stan, karmiona układami, lojalnością i wieloma przyzwoleniami na złodziejstwo. Także sprzęt rolniczy w PGR-ach był niezwykle cenny. W czasach PRL-u traktory, kombajny, siewniki czy ciągniki były towarami trudnymi do zdobycia, kosztownymi i nierzadko sprowadzonymi z importu. Teoretycznie każdy egzemplarz był inwentaryzowany, oznaczony numerem i przypisany do konkretnej jednostki. W praktyce jednak maszyny znikały na potęgę, dosłownie i w przenośni. Mechanizmy kradzieży maszyn wyglądały różnie. Czasem sprzęt wyjeżdżał z gospodarstwa na próbę lub na wypożyczenie, a potem już nigdy nie wracał. Innym razem wpisywano go jako zużyty, zniszczony lub rozebrany na części, choć w rzeczywistości był sprzedawany na czarny rynek, trafiał do zaprzyjaźnionych prywatnych rolników lub na posesję pracowników. Istniały całe sieci powiązań umożliwiające legalizację takich zniknięć. Mechanicy wystawiali lewe protokoły, magazynierzy fałszowali dokumentację, a kierownicy podpisywali likwidację sprzętu, który następnego dnia orał prywatne pole. Niektóre PGR-y prowadziły podwójną gospodarkę. Na papierze sprzęt figurował jako niesprawny, a w rzeczywistości był wynajmowany na lewo prywatnym rolnikom, często za gotówkę lub w naturze. Dochód z tego procederu trafiał oczywiście do kieszeni pośredników, nie do budżetu gospodarstwa. W skrajnych przypadkach ciągniki i kombajny były wywożone poza województwo, a nawet za granicę, np. do Czechosłowacji czy NRD, gdzie sprzedawano je po cichu przez nieoficjalne kanały. Brak skutecznej ewidencji oraz częste rotacje kierownictwa sprzyjały kradzieżom. Nowy dyrektor przechodził do gospodarstwa, zatajając dziury w magazynie, albo zamiast je zgłaszać, dorzucał swoje własne pomysły na zarządzanie. A stary sprzęt? Rozebrany, zaginiony w transporcie, oddany do kasacji, czyli po prostu przywłaszczony przez odpowiednie osoby. Skala strat była ogromna, mowa o dziesiątkach tysięcy maszyn i urządzeń znikających w sposób niewyjaśniony przez dekady. Państwo płaciło, PGR-y tonęły w długach, a prywatne garaże i pola coraz częściej zapełniały się błyszczącym sprzętem z demobilu państwowego. Ostatnim tematem będzie życie ponad stan i ciche układy z górą. Ostatnim, ale niemal ważnym zjawiskiem było wykorzystywanie PGR-ów jako prywatnego zaplecza przez lokalnych i wojewódzkich ludzi. Gospodarstwa te były przez państwowe, a więc nikogo konkretnego, co czyniło je idealnym źródłem zasobów dla ludzi u władzy. W praktyce oznaczało to, że dyrektorzy PGR-ów często funkcjonowali w nieformalnym układzie z przedstawicielami. PGR-y zaopatrywały działaczy w jedzenie, alkohol, opał, sprzęt i ludzi. Bywało, że specjalnie przygotowywano paczkę świąteczną dla sekretarza, obejmującą świniaka, kartony mięsa, skrzynię alkoholu, świeże warzywa i słoiki. Wszystko to wprost z państwowego gospodarstwa, bez faktur, bez ewidencji, za to z oczekiwanym podziękowaniem w postaci spokoju i nietykalności. Dyrektorzy PGR-ów, którzy umieli się dogadać z władzą, mogli liczyć na długowieczność na swoim stanowisku, nawet mimo długów, chaosu czy jawnych nadużyć. Oczywiście nie działo się to we wszystkich państwowych gospodarstwach rolnych, jest to tylko pokazanie problemu. Tereny gospodarstw często stawały się miejscem integracyjnych spotkań lokalnych ludzi.
W latach 80. PGR z województwa przez kilka lat dostarczał dziczyznę i wódkę z przyjęcia Wojewódzkiego Komitetu Partii, nieoficjalne, ale systematycznie. W praktyce PGR-y stały się prywatnym zapleczem dla systemu, gdzie funkcjonowały dzięki układom, a jednocześnie karmiły się systemem dobrami, którymi nigdy nie powinno się opuszczać. To właśnie ta nieformalna sieć powiązań i wymiany przysług sprawiała, że skala patologii była tak trudna do wykorzenienia, a jej skutki były jeszcze przez długi czas odczuwalne po upadku PGR-ów.